Obozowa piekarnia. Początek ucieczki z piekła Auschwitz naszych trzech bohaterów. Wcześniej dokładnie przygotowana i zaplanowana ucieczka. Przede wszystkim nasi bohaterowie muszą dostać się do komanda pracującego na zewnątrz obozu w piekarni. Opracowują plan ucieczki przez jedne z nieużywanych drzwi, które zabezpieczone są dodatkowo śrubą. Dorabiają klucz do tej śruby. W noc ucieczki przychodzą do pracy, markują pracę jak się da. Pracują uważnie, ponieważ pilnują ich SS-mani. Dwóch SS-manów, z których jeden na szczęście podszedł do swoich obowiązków bardziej na luzie, poszedł spać. Przy nim jest telefon, to jest ważne. Drugi z SS-manów spaceruje wzdłuż piekarni właśnie w stronę drzwi i z powrotem. Mimo to Jaśkowi udaje się odkręcić śruby. SS-man nic nie zauważa. Pilecki z Jaśkiem dopadają drzwi, próbują je otworzyć. Drzwi nie puszczają. W tym czasie Edek przecina druty od telefonu, który jest przy SS-manie. Drzwi nagle puszczają i nasi uciekinierowie przygotowanymi wcześniej tobołkami z ubraniami w piekarni pracują w samych slipkach. Tylko Jasiek jest ubrany. Ubrał się wcześniej, SS-man tego nie zauważył nawet. Nie wiedzą, co dalej. Drzwi puszczają, wypadają w mrok, SS-man zaczyna strzelać, drugi do niego dołącza, ale nasi uciekinierowie są już poza piekarnią. Są na wolności. Oczywiście obozowa piekarnia już nie istnieje, ten budynek został zburzony, ale za nami jest obozowy młyn SS Lebensmittel KL Auschwitz, który podobnie jak piekarnia był zarządzany właśnie przez ten dział SS Auschwitz.